Witam w kolejnym odcinku Game Troll TV, w którym dzięki uprzejmości wydawnictwa G3 zobaczycie grę pod tytułem Zooloretto. Ale zanim do tego przejdziemy, przypominam albo informuję o tym, że cały czas funkcjonuje taki plebiscyt na najlepszą 50 gier, którą dobieracie wy, czyli widzowie, gracze. Teraz tak śmignął taki napis, na którym znajduje się mail, pod który do 13 lutego prosiłbym o przysłanie 5 swoich gier, które uważacie, że w tej top 50 powinny się znaleźć. Oczywiście w kolejności od tej najbardziej do tej najmniej. 18 lutego pierwszy odcinek, a potem na ostatnim odcinku będzie można wygrać wśród wszystkich tych ludzi, którzy wezmą udział w tym, że plebiscycie. Będzie można wygrać grę, no nie byle jaką, ponieważ to będą Władcy Podziemi. Ale wracając do recenzji. Zooloretto to gra dla 2 do 5 graczy, w których wcielamy się w zarządców, tak chyba tak można powiedzieć, zoo. Naszym zadaniem jest zbieranie różnego rodzaju zwierzaczków do naszych zagród, wybiegów i ściągnięcie jak największej liczby ludzi właśnie do tego zoo. Nie ukrywam, jest to gra raczej dla młodszego odbiorcy, której to jeszcze w Game Troll TV raczej nie było. Oglądajcie. W pudełku znajdziecie dobrą instrukcję wyjaśniającą pojawiające się pytania, jak również niosącą walor edukacyjny, gdyż wszystkie zwierzaki występujące w grze są opisane. 5 plansz przedstawiających zoo, po jednej dla każdego z graczy. Z czasem możemy nasze zoo rozbudować, czemu służy specjalny pasek zakryty na początku gry. Oczywiście cała masa zwierzaków z bardzo przyjemnymi dla oka grafikami. I mniejsze wersje rodziców, czyli dzieciaki. Wszystko możemy wpakować do dołączonego wora. Trochę mało klimatyczne ciężarówki, bo to właśnie te drewienka je symbolizują. No ja mam trochę inne wyobrażenie, na przykład takie. I na końcu zostaje kasa, symbolizowana przez drewniane żetony.
Każdy gracz jest właścicielem ogrodu zoologicznego, starającym się przyciągnąć do swojego zoo jak największą liczbę zwiedzających. W tym celu gracze zdobywają zestawy zwierząt do każdego wybiegu, a im bardziej jest on zapełniony, tym więcej pod koniec gry uzyskamy punktów. Przy każdym wybiegu możemy ustawić budki z jedzeniem, co zagwarantuje nam małą, ale zawsze liczbę odwiedzających, czyli punktów pod koniec gry. Gracz, który uzbiera tych punktów najwięcej, będzie oczywiście zwycięzcą. Przygotowanie do gry różni się w zależności od liczby graczy biorących udział w partii, ale najogólniej rzecz ujmując, im mniej graczy, tym mniej rodzaju zwierząt, dlatego partia na 5 osób jest najbardziej zróżnicowana i kolorowa. Ale do rzeczy. Kwadratowe żetony mieszamy dokładnie i oddzielamy z nich 15 i przykrywamy takim drewnianym czerwonym dyskiem. Na stole lądują też odkryte żetony młodych i ciężarówki w liczbie równej liczbie graczy. Gracze dostają planszę zoo i planszę rozbudowy, z których w tym momencie ta jest zakryta. Na koniec dostajemy jedną monetę, no i zaczynamy grę. Gra podzielona jest na kilka rund, każda z nich składa się z kilku tur graczy. Gracz wykonuje tyle tur, ile ma pomysłów w głowie, do momentu, kiedy nie weźmie ciężarówki, wtedy to była jego ostatnia tura w tej rundzie. W grze mamy trzy akcje do wyboru. Zacznijmy od pierwszej, czyli dołożenia żetonu na ciężarówkę. Odkrywamy go i kładziemy, to może być, nie wiem, zwierzak, to może być jakaś budka, to może być, nie wiem, pieniądz. Możemy położyć właściwie na dowolnej ciężarówce. Kiedy dołożyliśmy żeton, nasza tura dobiega końca i jak w zegarku zaczyna kolejny gracz. Druga akcja to zabranie ciężarówki. Gracz, który to zrobił, nie może już wykonywać żadnych ruchów w tej rundzie i natychmiast musi rozłożyć to, co było na samochodzie, do zoo. Załóżmy, że wziąłem sobie te zwierzaki, umieszczamy gatunkami w poszczególnych wybiegach, możemy właściwie wybrać dowolny z nich. Dalej, pieniądze trafiają do naszego prywatnego banku, a budki wędrują właściwie też na dowolny element. Załóżmy, że postawię sobie ją tutaj. Jeśli nie mamy miejsca na to, by umieścić zwierzaki zgodnie z tymi zasadami, albo nawet te budki, trafiają one do schronu. Ale pamiętajcie, że pod koniec gry za elementy w schronie dostaniemy ujemne punkty. W Zooloretto w jednym wybiegu mogą być zwierzaki oczywiście tylko i wyłącznie jednego gatunku, ale Zooloretto daje nam jeszcze jedną możliwość, ponieważ możemy zwierzaki rozmnażać. A co? Wystarczy mieć parę dwóch rozpłodowców, czyli posiadającą specjalne takie od znaczki, umieszczamy w tym samym wybiegu i tam fiku-miku i mamy młode, czyli takie małe, okrągłe coś, które kładziemy od razu na wybiegu. Co za edukacyjny charakter rozgrywki.
Ostatnia akcja to wydawanie kasy, którą możemy spożytkować na trzy sposoby. Możemy za jedną monetę przemieścić zwierzaka ze schronu na wybieg lub budkę do zoo. Na przemodelowanie pozwala również na zmianę wszystkich żetonów jednego gatunku między schronem lub dwoma wybiegami. Za dwie monety możemy natomiast kupić zwierzaka lub budkę z jedzeniem, który znajduje się w schronie przeciwników. Pozwala to nam również na odrzucenie dowolnego z tych elementów po prostu za planszę z naszego schronu, czyli nie będziemy dostawali ujemnych punktów pod koniec gry. Za trzy monety możemy odwrócić naszą planszę rozbudowy i od tej pory możemy umieszczać tam zwierzaki lub budki z jedzeniem. Kiedy wszyscy gracze zabiorą po ciężarówce, kładziemy je na środku stołu, zaczyna się kolejna runda. I tak to będzie trwało, aż nie naruszymy przykrytych 15 żetonów. Wtedy trzeba będzie rundę rozegrać do końca, po czym zacznie się podliczanie punktów, czemu się teraz przyjrzyjcie. Punkty otrzymujemy za pełny wybieg otrzymujemy pierwszą liczbę tutaj wydrukowaną. Za brakujące jedno zwierzę otrzymujemy tę drugą liczbę punktów. A jeśli brakuje więcej, to otrzymujemy po punkcie za każde zwierzę w wybiegu, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy przy wybiegu budkę z żarciem. Punkty w liczbie dwóch dostajemy też za każdy rodzaj budki z jedzeniem, a natomiast za co tracimy? Tracimy 2 punkty za każdy gatunek zwierzaka w tym schronie, do którego to wszystko odkładaliśmy, jak również za każdy rodzaj budki z jedzeniem. Wygrywa gracz, który ma najwięcej punktów. Co możemy powiedzieć o Zooloretto? Wiecie, zależy kto mówi. Grałem i widziałem, jak to funkcjonuje w różnych grupach wiekowych i grupach zaawansowania i generalnie tendencja jest taka. Im ludzie są albo starsi lub bardziej zaawansowani w grach planszowych, tym mniej po Zooloretto czują taką satysfakcję po samej tej grze. Natomiast jeśli osoby są dopiero co wchodzą w świat gier planszowych lub ktoś chce ich zainteresować, lub na przykład gra rodzic z dzieckiem, tutaj już Zooloretto sprawia się coraz lepiej. I to nie ukrywajmy, nie jest jakoś specjalnie skomplikowana gra, właściwie cała filozofia sprowadza się do przesuwania między poszczególnymi elementami na planszy, więc tak naprawdę ta otoczka, bardzo przyjemna, jest właściwie taką dolepką, ale bardzo dobrze wyglądającą. Więc jeśli chcielibyście i szukacie jakiejś prostej gry dla zainteresowania kogoś grami lub na przykład chcielibyście pograć z dzieckiem, które chcielibyście znowu też wprowadzić w świat tych gier planszowych, to jak najbardziej Zooloretto jest dla Was. Ni ziębi, ni grzeje, ale jak najbardziej można sobie w to zagrać, dlatego dostaje ode mnie tróję z pewnością zasłużoną. Do następnego razu. W następnym tygodniu zobaczycie niewystępującą w Polsce grę Space Mission, która miłym trafem wysłana przez moją połowicę trafiła w moje ręce, czego efekty zobaczycie już wkrótce. Zapraszam do oglądania i oddawania głosów na najlepszą 50 gier widzów. Do zobaczenia.